Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Piotr Zgorzelski, wicemarszałek Sejmu z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry, panie marszałku, witam.
Dzień dobry.
Panie marszałku, Komisja Europejska blokuje pieniądze z Funduszu Odbudowy dla Polski no, z powodu najprawdopodobniej złożenia przez premiera wniosku do Trybunału Konstytucyjnego dotyczącego relacji prawa unijnego i krajowego. Czy to, panie marszałku, się odbywa zgodnie z prawem? Czy Komisja Europejska może tak sobie po prostu czekać, bo nie podoba jej się jakieś działanie rządu?
Powiedział pan najprawdopodobniej. Nie wiemy, jaki jest powód. Jeżeli dotyczy mechanizmu praworządności, no to Polska wiedziała, na co się decyduje. W myśl zasady wiedziały gały, co brały.
No ale nie, nie, nie. To nie jest ta zasada pieniądze za praworządność, absolutnie.
To nie jest ta zasada, ale dziś...
To nie jest to.
Okej, ale nie wiemy. Sam pan powiedział, nie wiemy jeszcze, jaki jest powód. Być może wybitny...
Ale to jeżeli nie ma powodu, jeżeli Komisja Europejska go nie przedstawia, to jest jakaś obstrukcja po prostu.
Jeżeli komisja go nie przedstawia, to być może przedstawi. Mamy wybitnego negocjatora Mateusza Morawieckiego, który już pięknie załatwił sprawę w Turowie. Przecież mówił, że wszystko ma dogadane z premierem Babiszem. No i co? Więc sądzę, że tutaj też powinien się wykazać jakimś wyjątkowym talentem dyplomatycznym i po prostu zakończyć to, bo te wszystkie opowieści Prawa i Sprawiedliwości o tym, jak będą wydawać pieniądze, mogą być o kant 4 liter, skoro się okaże, że tych pieniędzy po prostu nie będzie, bo Komisja Europejska tych pieniędzy nie da. Widać, że jesteśmy na czarnej liście.
Jasne, ale panie marszałku, ale Komisja Europejska tak sobie może po prostu nie dać i my, nie wiem, wina PiSu i tak dalej.
Ale panie redaktorze, ja nie jestem rzecznikiem prasowym, nie jestem rzecznikiem prasowym Komisji Europejskiej. Ja podobnie jak pan chciałbym, że te pieniądze przyszły. Jeżeli nie przychodzą, to nie jest ani pana wina, ani moja, tylko rządu, bo to rząd powinien już te pieniądze do Polski sprowadzić, abyśmy mogli je skutecznie wydawać w samorządach, żeby polscy przedsiębiorcy dostali właściwe środki na inwestycje, żeby można było nasz kraj rozwijać.
A może to wina Komisji Europejskiej?
To nie jest pana wina.
A może to wina widzimisię Komisji Europejskiej, bo jest jakaś podstawa prawna do tego, żeby zwlekać?
Tylko widzi pan, jest taka sytuacja, że 22...
Czy nie ma? Ale panie marszałku, tylko ustalmy to.
Ustalmy to.
Czy komisja ma do tego jakikolwiek mandat, ma jakąś podstawę prawną, żeby czekać tyle z oceną KPO?
A ustalmy jedną rzecz. Kto jeszcze siedzi w oślej ławce razem z Polską? No Węgry, no Węgry.
No Węgry.
No więc czy po raz kolejny nie pokazuje się to, że albo jesteśmy w głównym nurcie i zajmujemy miejsce po Wielkiej Brytanii, bo to miejsce dla nas było jakby stworzone i wtedy jesteśmy, że tak powiem, głównymi graczami, albo mamy, że tak powiem, przyjaźń z wielkim światowym mocarstwem Węgrami, no i siedzimy w oślej ławce i tego są konsekwencje.
No tak, tylko panie marszałku, się zastanawiam, czy polska racja stanu w tym momencie to nie jest jednak stanięcie po stronie rządu i powiedzenie do Komisji Europejskiej: halo, nie macie prawa tego robić, bo to pieniądze są też nie dla PiSu, to nie będą pieniądze, które będzie miało Prawo i Sprawiedliwość w swojej partyjnej kasie.
Polska racja stanu, panie redaktorze, wie pan jaka jest? Wie pan jaka jest polska racja stanu? To o to chodzi moim zdaniem przede wszystkim, że nie ma gwarancji, że PiS tych pieniędzy nie przemachlaczy w sposób taki jak chociażby z Funduszem Inwestycji Lokalnych.
No ale panie marszałku, a płaci pan podatki?
A pan płaci?
Płacę. No i nie mam gwarancji, że PiS tych pieniędzy nie przewali, ale no płacę podatki.
No dobrze, no dobrze, no dobrze.
Pan marszałek też płaci, mimo że nie ma pan marszałek tej gwarancji.
Dobrze, panie redaktorze. Tylko że ja nie jestem Komisją Europejską, <clears throat> a Komisja Europejska, mając <clears throat> tę te przypuszczenia, po prostu może do tego nie doprowadzić.
Podatki pan płaci. Dlaczego Komisja Europejska nie daje tych pieniędzy? No ale jaki, panie marszałku, ale to nie jest chyba tak, że można mieć sobie przypuszczenia i uznać, tylko jest mechanizm pieniądze za praworządność, on może być wykorzystany, ale to nie jest ten moment.
Taka jest dzisiaj rzeczywistość. To jest tak, panie redaktorze, to tak, panie redaktorze, jest. No dobrze, ale co da z tego, że pan redaktor będzie się denerwował i nawet skakał na tym fotelu?
Ja denerwował, panie marszałku, ja jestem niespotykanie spokojnym człowiekiem.
Nic to nie da. Po prostu dzisiaj płacimy cenę bycia w oślej ławce Unii Europejskiej.
Mhm.
Mogliśmy być przy głównym stole negocjacyjnym, zająć miejsce Wielkiej Brytanii i nikt mi nie powie, że udział Polski w Unii Europejskiej, tak jak mówili politycy Solidarnej Polski, jest na minusie. Otóż są pewne rzeczy, imponderabilia, wartości, których się nie przelicza na złotówki. Proszę pana, od 11 wieków zniknęło ciążące na nas widmo geopolitycznego przekleństwa, że byliśmy zawsze pomiędzy wielkimi dwoma wrogami. Dzisiaj jesteśmy w Unii Europejskiej, gdzie jeden z tych, w cudzysłowie oczywiście robię, dawnych wrogów jest jednym z naszych większych przyjaciół. Drugi wróg jest na granicy już nie Polski, tylko Unii Europejskiej. To jest ta strefa, która jeszcze jest gwarantowana przez udział nasz w Sojuszu Północnoatlantyckim NATO. PiSie, nie psuj tego. Naprawdę, już tyle zepsułeś, zarówno jeśli chodzi o Turów, o relacje międzyludzkie. Tyle rzeczy zostało przez ostatnie 6 lat spapranych, chociaż tego nie spaprajcie, dlatego...
To kończąc ten wątek, panie marszałku, tylko jedno. Czy opozycja nie powinna jednak stanąć po stronie rządu i, nie wiem, zaapelować do Komisji Europejskiej o to, żeby te pieniądze możliwie szybko do Polski popłynęły, no bo polska gospodarka ich potrzebuje.
Tylko że rząd nie chce, tylko że rząd nie chce. Tak samo jak nie chciał poważnej dyskusji, jeśli chodzi o kryzys na granicy.
Ale to PSL z taką swoją koncyliacyjnością programową mógłby przecież wystąpić z takim apelem, zebrać opozycję i...
Tak. Ale przecież wszędzie, gdzie tylko wszędzie, gdzie tylko możemy, to mówimy. Jesteśmy gotowi do rozmów jako opozycja, jako Koalicja Polska do spraw, jeśli chodzi o kryzys na wschodniej granicy. Jesteśmy gotowi do tego, aby jak najszybciej pomóc rządowi.
Ale to w tej sprawie jesteście gotowi wesprzeć rząd?
Też. My zawsze jesteśmy gotowi pomóc wtedy, kiedy sprawy dotyczą Polaków, odkładając polityczne różnice.
Czyli rozumiem, że PSL jest gotowy jakąś presję na Komisję Europejską też pomóc wywrzeć, tak?
PSL jest partią propolską, pronarodową i prounijną i zawsze w tych kategoriach będziemy chcieli pomagać rządowi, tylko do tańca trzeba dwojga. Rząd musi chcieć.
Panie marszałku, to teraz też no, z okolic rządu sprawa Polski Ład i ten podatkowy komponent Polskiego Ładu. Tam między innymi kwota wolna od podatku do 30 tysięcy złotych podniesiona. No, PSL jako jedną ze swoich sztandarowych propozycji od lat miał emerytury wolne bez podatku.
Tak.
Ta kwota wolna w zasadzie wypełnia tę propozycję, a wy byliście przeciw.
No w zasadzie wypełnia. W zasadzie wypełnia, panie redaktorze, no bo nie można wyjąć, głosując, tych rzeczy, które nam się podobają i po prostu udać, że się innych nie widzi, prawda?
Jasne. No ale jak na szali ważycie emerytury bez podatku i Obciążenia większe dla przedsiębiorców?
Na szali jak ważymy Oczywiście sam pan powiedział, że w zasadzie wypełniają nasz projekt, do tego projektu wrócimy, jak tylko będziemy mieli wpływ na władzę i powiedzieliśmy i będziemy się tego trzymali, że jest to projekt, który został okupiony dużym...
No ale to już będzie bez znaczenia teraz.
Momencik, pan, nie będzie bez znaczenia, bo nie dotyczy ta kwota wolna od podatku wszystkich. Ale też, panie redaktorze, jesteśmy partią samorządową. Nasi wójtowie, burmistrzowie, starostowie, prezydenci miast po prostu się do nas zwracają i mówią, nie wolno tego poprzeć, dlatego że tak zwana rekompensata z tytułu utraconych zysków w związku z Polskim Ładem jest po prostu jedną wielką ściemą i nigdy, nigdy nie zagłosujemy za ręcznym, politycznym <clears throat> rekompensowaniem jakichś utraconych dochodów, bo wiemy, jak to się kończyło w przypadku chociażby funduszu.
No ale rząd mówi, że to będzie algorytm, mechanizm automatyczny, a nie...
No to rząd mówi tak, no to taki jest algorytm, że chociażby Warszawa traci 1,5 miliarda, a dostanie pół miliarda. To jest sprawiedliwe? Tylko dlatego, że w Warszawie nie rządzi ktoś z PiS-u? I tak jest także w innych miastach. I tak jest w innych wspólnotach. O to tutaj chodzi.
Czyli rozumiem, że minusy przeważyły nad plusami tego rozwiązania, tak?
Nie ma, tak, nie ma, to znaczy, jeżeli, panie redaktorze, jeżeli Biuro Analiz Sejmowych, bardzo kompetentna komórka Sejmu, nawet komórka to jest złe określenie, ale wie pan, co mam na myśli, nie było w stanie dać oceny i przekopać się przez te 700 stron, to czy pan nie jest pewny, że tam jest wszystko ok? Moim zdaniem na najbliższym posiedzeniu Sejmu w listopadzie już przyniosą poprawki. To jest takie niechlujstwo legislacyjne, które towarzyszy tej władzy.
No, póki co jeszcze w Senacie można zmieniać Polski Ład, bo teraz senatorowie będą się
Podobno w październikowym posiedzeniu będzie to procedowane. Tam się mogą rozpocząć prawdziwe...
i przeorane, jak zapowiadają niektórzy politycy Koalicji Obywatelskiej.
No ale to źle. To źle, jeżeli będzie przeorane, to znaczy przekonsultowane ze wszystkimi stronami społecznymi, to chyba od tego jesteśmy, żeby pracować nad takimi.
Panie marszałku, to jeszcze jedna sprawa. PSL czekają wybory. Na początku grudnia kongres, wybory nowych władz. Czy Władysław Kosiniak-Kamysz będzie miał jakiegoś kontrkandydata?
Polskie Stronnictwo Ludowe to jest najbardziej demokratyczna partia. Trwają wybory w powiatach, kończą się wybory w regionach. Jeszcze przed nami 11 zjazdów wojewódzkich, gdzie są wybierane władze i prezesi wojewódzcy. Na kongresie, który odbędzie się w pierwszym tygodniu grudnia, zostanie wybrany prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego i będzie nim Władysław Kosiniak-Kamysz. Także w procesie demokratycznym, gdzie potrzebnych jest dwóch kandydatów, będziemy wybierali osobę, która odpowiada za ten partyjny parlament, czyli przewodniczącego Rady Naczelnej. I o ile wiadomo, że Władysław Kosiniak-Kamysz będzie startował, o tyle jeszcze nie wiadomo, czy dotychczasowy przewodniczący Rady Naczelnej zechce ubiegać się o reelekcję, czy nie. To jeszcze Jarosław Kalinowski w tej kwestii się nie wypowiedział.
No ale to mówi pan, że jest najbardziej demokratyczną partią i na początku października mówi pan, że w grudniu będzie wybrany. No to może jednak ta demokracja zdecyduje inaczej, panie marszałku.
No, będzie wybrany, bo jest to człowiek, który...
Żywioł demokracji?
Oczywiście będzie miał kontrkandydata. Ja powiedziałem swoje zdanie.
Będzie miał kontrkandydata?
Oczywiście, że będzie miał.
To kogo? Kto jest...
To odróżnia nas od innych partii. Ja powiedziałem swoje zdanie, że będzie prezesem, bo byłaby to wyjątkowa niesprawiedliwość, żeby człowiek, który przeprowadził PSL przez najtrudniejszy okres w 30-leciu, nie został tym prezesem, jeżeli złożył taki akces, że chce startować.
A kto będzie kontrkandydatem, panie marszałku? Wiadomo już? To tylko tego kontrkandydata dopytam. Wiadomo, kto będzie rywalem Władysława Kosiniaka-Kamysza, czy nie?
No panie redaktorze, my nie jesteśmy PiS-em, że wiadomo, kto przeciwko prezesowi wystartuje, żeby przegrać.
Okej, rozumiem, że wiadomo, że kogoś trzeba będzie znaleźć, żeby lepiej to wyglądało, ale jeszcze nie wiadomo.
Nie znaleźć, nie znaleźć. Być może okaże się ktoś, kto ma ambicje i chce zostać prezesem i będzie miał szansę wystartować. Nie trywializujmy czegoś, co jest naprawdę ważną, demokratyczną formułą dla nas.
A mówił to wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Miłego dnia.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Miłego dnia panu marszałkowi i państwu dobrego dnia życzę.
Dzięki, panie redaktorze.
Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.